Ej, ale czujecie rytm, naprawdę. Zobaczmy, czy ja przypomnę sobie swój rytm. Wykorzystam bongosy, małe bębenki. Cza, cza, cz. Cza, cz, a, a. Cza, cza.
Co tam
O.
Co tam robisz, misiu?
robisz, misiu?
O, pip pop. Próbuję sobie przypomnieć rytm cza, cza, cz. No cza, cza, cz.
A?
Nieważne.
O nie!
Miś zgubił rytm.
To pech!
Och, to biedny miś.
O, nasz przyjaciel!
Biedny miś, a był taki miły.
I dla nas też był taki miły!
A pamiętasz nasze wspólne tańce i śpiewy?
O tak? Kiedy miś jeszcze czuł
Ej, zaraz,
Tak, pamiętam.
rytm.
spokojnie, to tylko rytm. Przypomnę go sobie. Pogram na bongosach i jakoś wyjdzie.
O, bongosy!
Bongosy!
My, i Pop, mistrzowie rytmu, pomożemy!
Pip! Mistrzowie rytmu, pomożemy!
<laughs> Spróbujemy!
No właśnie, właśnie.
No, oczywiście, skoro jesteście mistrzami.
To dobrze.
Odsuń się!
Zgubiłeś rytm.
I już nie jest pięknie! Mistrzowie rytmu pomogą chętnie! My pokażemy ci, jak odnaleźć w sobie takt.
Weź wdech i niech pulsuje ci krew trochę szybciej.
Rwie się noga do kroku.
Więc pozwól jej i nie wstydź się podskoków. Bum, bum, bip, parum, bip. Param, bum, bum, bip, parum. Niech cię rytm poniesie. Tak cię porwie, że się zaczniesz ruszać w rytmie i tylko z nim.
Yeah. Zaczynam czuć.
Niech cię rytm poniesie.
Czuję rytm.
Tak cię porwie, że się poruszać zaczniesz wraz z nim.
Czuję już ten ruch, zaczyna się od nóg. Zaczynam to czuć, coś jakby wibracja.
Normalka, kiedy poznasz już kombinację, bo nie tylko dźwięk wprawia ciało twe w drżenie, ale takty.
To są fakty, każdy jak ty to doceni, bo odpowiedni rytm leczy każdy ból.
Już mi ogon lata w górę i w dół.
Bum, bigada ba, ba, bum, ba, bigada ba. Bum, bigada ba, da, ba.
Bum, bigidba, da, da.
Niech cię rytm poniesie.
O tak.
Tak cię porwie, że się zaczniesz ruszać w rytmie i tylko z nim.
Jeśli rytmy te polubisz, to już nigdy ich nie zgubisz.
Niech cię rytm poniesie.
Ruszaj się!
Tak cię porwie, że się
Hip-hop cały rok. W rytmie stawiam dziś każdy krok.
poruszać zaczniesz wraz z nim.
I tak dobrze mi, niech rytm mnie teraz niesie.
Niech cię rytm poniesie. Tak cię porwie, że się
Tak porwie, że się poruszać zacznę wraz z nim.
poruszać zacznę wraz z nim.
I tylko tak.
I tylko tak! <laughs> O, rajku!
<laughs> To było genialne.
Tak!
Muszę przyznać, że rytm był świetny.
O, dziękuję!
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję!
No, ładnie, Pip.
Ty też byłeś dobry, Pop! Tak, oto dwie rytmiczne mydry!
Rytmiczne wydry!
Ale czy to był ten rytm, którego ja szukałem?
<laughs> No.
O!
Czy to właśnie był rytm cza-cza-cz?
O, ale fajne!
Tak, spróbujmy trochę. Albo może...
O, tak, tak! Moglibyśmy jeszcze trochę poszaleć? <laughs> Cześć, misiu!
Cześć, misiu!